Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a, a po godzinach królem rowerów. Dzisiaj odcinek z serii Tips and Tricks, czyli jak wyregulować tylną przerzutkę. Pytaliście o to pod poprzednimi filmami, także dzisiaj omówimy sobie ten temat. Gdzie w rowerze jest tylna przerzutka? Albo w ogóle ile rower ma przerzutek? Dwie. Jedną z przodu, drugą z tyłu. Tak, rower nie ma jedenastu przerzutek z tyłu, ma jedną przerzutkę z tyłu, ona jest zamontowana tutaj. Także jak już ustaliliśmy, rower ma dwie przerzutki, z czego jedną z tyłu. I nią się w tej chwili zajmiemy. Tą tylną przerzutkę, nie tylnią, tylną przerzutkę łączy nam z ramą element zwany hakiem, nazywany hakiem przerzutki. Jest to mniej więcej taki element, on może mieć różny kształt w zależności od modelu ramy. To jest akurat hak nie od tej ramy, tylko od Treka i on by tu nie pasował, bo tu już mamy sztywną oś, więc potrzebujemy inny hak. Tym niemniej, po co jest ten element, który się czasem urywa albo krzywi i jest wtedy źle? Ano po to, żeby się skrzywił albo urwał taki mały element za złotych piętnaście, trzydzieści czy sto w ekstremalnym przypadku, jak mamy jakiś bardzo nietypowy i drogi hak. Bo kiedy przerzutka dostaje strzała, to pojawiają się na niej takie rysy i potem wiemy, że dostała strzała, a skutkuje to wygięciem się właśnie haka. Gdyby, tak jak w niektórych modelach Cervelo, hak był zamontowany na stałe do ramy, to wyginałby nam się element ramy, co przy poważniejszym uszkodzeniu mocowania przerzutki zintegrowanego z ramą, kiedy na przykład wygięłoby się to bardzo poważnie albo wyrwana by została przerzutka razem z gwintem, skutkowałoby koniecznością wymiany ramy lub bardzo poważnej naprawy ingerującej w ten element, bo potrzebowalibyśmy go obciąć, przyspawać nowy albo wstawiać jakieś gwintowane tuleje i różne inne dziwne rozwiązania. Dlatego praktycznie wszystkie normalne rowery mają hak przerzutki, do którego ta przerzutka jest przykręcona śrubą, niezależnie od modelu, czy jest to przerzutka e, taka jak nowy Shimano Shadow, czy jest to jakiś sobie tam SRAM z normalnym, grubym korpusem, takim jak to było w poprzednich wersjach Shimano. Zawsze w tym miejscu tą śrubą przerzutka jest przykręcona do haka w ramie. No i teraz tak, w nowym rowerze przerzutkę wyreguluje Wam mechanik, sprzedawca, który Wam ten rower sprzedaje. Zatem mamy rower, w którym od nowości trochę pojeździliśmy i rozciągnęła nam się linka od przerzutki, ułożyły się pancerze, biegi nie wchodzą. Jak to dokładnie wygląda? Ano tak, że kręcimy sobie biegami, zmieniamy łapą bieg na wyższy, klik i z tyłu nic się nie wydarzyło. Klikamy następny raz, bieg się zmienił. Kolejny raz i teraz już biegi się zmieniają. Jesteśmy o jeden bieg za nisko. Co należy z tym fantem zrobić?
Ano musimy trochę wydłużyć linkę przerzutki, czyli potrzebujemy wykręcić ten regulator. Można to zrobić w ten sposób, żeby sobie wrzucić bieg na dwójkę. Umówmy się tak. I kręcimy do momentu, aż łańcuch nam wskoczy na dwójkę. I w tej chwili mniej więcej jesteśmy ustawieni. Dobrze jest popatrzeć od tyłu roweru, czy zębatka przerzutki wypada równo na wybranej w danym momencie zębatce na kasecie. Jeżeli nie, tak jak w tej chwili, to troszeczkę to sobie podkręcimy. Jednocześnie w tym momencie możecie też sprawdzić, czy wózek przerzutki jest prostopadły do ziemi. Wózek przerzutki, czyli ten element, nie powinien być ani przygięty dookoła, co zdarza się najczęściej, jest bardzo niebezpieczne, ani wygięty na zewnątrz, co się zdarza bardzo rzadko. A dlaczego wózek może być przygięty? Ano to jest ten drugi przypadek, kiedy przerzutka wymaga regulacji. Pojawiają się właśnie na niej te rysy, o których mówiłem wcześniej. Jest to wynikiem upadku na przykład roweru. I wbrew pozorom to wcale nie musi być spektakularna gleba z przelotem przez kierownicę szlifem dziesięć metrów po asfalcie. Wystarczy, że oprzecie sobie rower o murek albo o drzewko, a jakieś uczynne dziecko, tudzież wasz nieogarnięty kolega, ten rower potrąci i rower stojąc przewraca się na bok, na stronę przerzutek. Dostaje leciuteńkiego, wydawałoby się, strzała pod swoim ciężarem w przerzutkę i wtedy wózek przerzutki dogina nam się, cała przerzutka tutaj na haku dogina nam się dokoła. E, czym to będzie skutkowało? Ano to będzie skutkowało tym, że przerzutka z kolei nie będzie chciała zejść na najniższy bieg, czyli na tym położeniu, które mamy tutaj teraz na jedynce powiedzmy, my będziemy mieli sytuację taką, że wózek przerzutki i cała przerzutka będzie dogięta tutaj do osi ramy w ten sposób, o tak jak teraz, że już będzie na dwójce i to nie będzie chciało wrócić na jedynkę w żaden sposób. Można to oczywiście próbować wyprostować ręcznie. W warunkach polowych czasem nie będzie innego wyjścia. Można spróbować wyprostować to kluczem. Jest to również rozwiązanie awaryjne, to znaczy wkładamy klucz tutaj i pociągając za korpus prostujemy przerzutkę. W zasadzie prostujemy za pomocą przerzutki hak, do którego jest zamocowana. Obydwu tych rozwiązań nie rekomenduję, dlatego że są ryzykowne nawet w rękach doświadczonego mechanika, a dla osoby robiącej to po raz pierwszy jest to bardzo ryzykowny sposób i jest duża szansa na to, że urwiemy po prostu hak przerzutki albo go jeszcze bardziej pokrzywimy. Co zatem powinniśmy zrobić? No jeżeli mamy wygięty hak przerzutki, to niestety musimy posiadać przyrząd do prostowania haków przerzutki. Działa on w ten sposób, że sobie go tutaj wkręcamy. Taki przyrząd można kupić w necie, podejrzewam, od jakichś pięćdziesięciu do stu złotych. Oczywiście taki parktulowski, którego my używamy, no kosztuje tam tych złotych kilkaset. I teraz wkręciliśmy go na miejsce. Ustabilizowałem go sobie Na dole, tak żeby delikatnie dotykał mi obręczy koła. W tym miejscu, jak widzicie i słyszycie, dotyka. No ale jadę coraz bardziej w górę i on tutaj przestaje dotykać. A już w tym momencie mamy tu odległość na e, palec ponad. Co to oznacza? Ano to oznacza ni mniej, ni więcej, tylko dokładnie to, że te ślady, które widzicie na przerzutce, tutaj je widać trochę, zaraz Wam znajdę może przerzutkę, w której to widać trochę bardziej. Tak wygląda przerzutka po szlifie. Też delikatnym, ale jednak szlifie. Przerzutka dostała, hak dostał, to się wszystko wygięło i dlatego może nie działać precyzyjnie. Zatem używając takiego przyrządu do prostowania haka, bardzo delikatnie doginamy hak do prawidłowej pozycji, czyli tam, gdzie odstawał, go przysuwamy, tam, gdzie był za blisko, go odsuwamy. A widzicie, wykonałem dwa mikroskopijne ruchy i w tej chwili już mniej więcej mamy hak w prawidłowym położeniu. Także nawet za pomocą przyrządu do prostowania haka w rękach niedoświadczonej osoby wykrzywienie haka, czy wręcz go łamanie, wcale nie jest trudne. Także jeżeli macie jakiś rower specyficzny typu Cannondale, który ma specyficzne haki i niekoniecznie dostępne wszędzie od ręki, albo jakiś stary Specialized z jakimś bardzo specyficznym hakiem, albo jakiś Canyon, do którego nie ma haków, to zanim zaczniecie samodzielnie uczyć się prostować haki, to polecam kupić jednak zapasowy, bo jak będzie awaria, to żeby było co założyć. Wyprostowaliśmy hak przerzutki. Zakładamy sobie przerzutkę na miejsce. Tutaj e, musicie spojrzeć na taki element. E, zaraz go Wam pokażę na przerzutce nieprzykręconej do roweru. Taki element oporowy stabilizujący przerzutkę w odpowiednim położeniu. Tutaj mamy dwie przerzutki w różnym systemie i hak przerzutki. To działa tak, że jak hak jest zamontowany w ramie, może ja odwrócę całą sytuację, będziecie to lepiej widzieli. W ten sposób hak jest zamontowany w ramie i tutaj wpada nam przerzutka, to te elementy mają się o siebie oprzeć, tak żeby przerzutka pracowała w prawidłowym położeniu. Niektóre z tych elementów są regulowane śrubą. Tutaj to się w ogóle przekręciło. O, teraz będzie to widać najlepiej. Tak to ma działać. Ta śruba odpowiada za naciąg przerzutki na haku w tej płaszczyźnie, czyli w tej płaszczyźnie regulacji. Przy systemie Shadow za tą regulację odpowiada ta śruba z dołu, bo tutaj mamy Jakby w przerzutce dodatkowy taki element, który też jest wymienny, który działa podobnie jak hak w ramie. To znaczy jest szansa, że przy uderzeniu zegniemy lub złamiemy tylko ten element, a nie zmielimy całej przerzutki. I tutaj przerzutka opiera nam się o to, a za pomocą tej śruby regulacyjnej ustabilizujemy położenie przerzutki i naciąg. To jest o tyle ważne, że przy wymianie zębatki na inny rozmiar możemy potrzebować, żeby przerzutka stanęła trochę dalej od zębatki, żeby było więcej miejsca, żeby weszła nam kaseta o większym stopniowaniu. Czyli tak, przykręciliśmy przerzutkę na miejsce. Pozostały nam trzy śruby, e, których możemy użyć. Tej śruby nie ruszamy, bo jest to śruba mocująca element przerzutki do korpusu przerzutki. Tą śrubę przykręciliśmy wcześniej, jest to śruba mocująca całą przerzutkę do haka w ramie. Zostały nam tutaj trzy śrubki z tyłu. Tak jak już mówiłem wcześniej, jedna z tych śrub jest to śruba regulująca naprężenie całego korpusu przerzutki. Jak widzicie, kiedy nią kręcę, przerzutka napręża się bardziej. Jeżeli będę tą śrubę luzował, przerzutka wróci na położenie bliżej osi koła. Tą śrubą w zasadzie regulujemy niewiele, regulujemy tylko położenie przerzutki osiowo. Ta, ta regulacja może nam być potrzebna w momencie, kiedy na najlżejszych biegach, na największych zębatkach z tyłu mielibyśmy sytuację taką, zaraz Wam to spróbuję pokazać, odkręcając tą regulację do końca. O, teraz to powinno być widać. Widzicie? Przerzutka wali nam w zębatkę. Może zaczepiać zarówno zębatka o elementy przerzutki. Może ten dźwięk wydawać zębatka w kasecie trafiająca na ząbki w kółeczku od przerzutki. Jeżeli na największych zębatkach macie taki objaw, to najprawdopodobniej należy dokręcić regulator naciągu przerzutki tak, żeby ten objaw ustąpił. Jak widzicie, nie trzeba tego wcale mocno przykręcać. Troszeczkę na, poprawiliśmy naciąg, to już przestało obcierać. Zostały nam zatem dwie śruby od zakresów przerzutki. Co to są zakresy? Zakresy są to ograniczniki pozwalające przerzutce na ruch w jedną i w drugą stronę, to znaczy do któregoś momentu ona może pójść w stronę koła i dalej już nie może. I w drugą stronę tak samo na ramę ona może pójść do któregoś momentu i dalej już nie może. Co się stanie, jeżeli pokręcę jedną z tych śrubek? To jest akurat śruba od zakresu do zewnątrz, do ramy, czyli od najmniejszych zębatek, najtwardszych przełożeń. No, poluzujmy tą śrubkę.
Co się stało? A no nic się nie stało. E, poluzujmy drugą z tych śrubek. Co się stało? Też nic się nie stało. Dlaczego? Bo przerzutka jest prawidłowo wyregulowana i w tej chwili linka utrzymuje ją w prawidłowym położeniu. Ale gdybyśmy się wywrócili i przerzutka by się wygięła w stronę koła, co Wam zaraz zasymuluję, albo gdyby linka była wyciągnięta i przerzutka nie byłaby idealnie wyregulowana, co też Wam zaraz zasymuluję, to co by się stało, gdybyśmy pogrzebali sobie przy zakresach i stwierdzili, o, pokręciłem, nic się nie zmieniło, zostawię to tak. A no zobaczcie, wydaje mi się, że to wystarczy, żeby Wam to pokazać. Tak, widzicie? Pokręciliśmy zakresami, pozwoliliśmy przerzutce pojechać na zewnątrz za daleko i w tej chwili mamy łańcuch wcięty pomiędzy ramę a zębatkę. Oczywiście ja to zrobiłem bardzo delikatnie, a teraz wyobraźcie sobie, że to się stało przy poważnym przyspieszeniu trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt na godzinę. Wrzucacie ostatni bieg i w tym momencie przerzutka zrzuca łańcuch na ramę. Po pierwsze wycinacie tutaj elegancko cały lakier i to wszystko. Jest duża szansa, że pognie się, e, pogną się ząbki w kasecie, że jest szansa, że uszkodzi się przerzutka. Na pewno masakrujemy ramę, a przy okazji jest też ryzyko, że jakaś krzywda stanie się nam, no bo pedały nam się zatrzymają. I jeżeli mieliśmy plan na przykład przeskoczyć przez skrzyżowanie albo coś takiego, to może być mała awaria. Zatem, jeżeli już widzimy, że przerzutka ma źle ustawione zakresy, znajdujemy śrubę, która reguluje ten dolny zakres i dokręcamy ją do momentu, aż przerzutka zacznie się poruszać. W tej chwili już mamy kontrolę nad tym, gdzie ona jest i tak długo tą śrubkę dokręcamy, aż zębatka najmniejsza w kasecie pokryje się z kółeczkiem w przerzutce. Jak wkręcimy ją za bardzo, to co się stanie? Teraz jest prawidłowo. Cały napęd chodzi cichutko, nic się nie dzieje. Jeżeli będziemy ją dokręcać dalej, to po prostu zmienimy bieg na wyższy. I w tej chwili mamy przełożenie zablokowane, także nie da się wrzucić ostatniego biegu. Będziemy zrzucać biegi, dojdziemy dotąd, klikniemy kolejny raz i już przerzutka dalej nie pojedzie, bo nie może. Tak się czasem na zawodach e, ustawiało przerzutki w młodszych kategoriach, żeby zablokować biegi, z których te kategorie nie mogły korzystać. A najczęściej jeszcze wycinało się kilka ząbków, żeby sędzia był pewien, że zawodnik nie oszukiwał i nie używał tego przełożenia. No dobrze, powrócimy tutaj do prawidłowego ustawienia zakresu, tak żeby przerzutka działała. Mamy to. No i teraz jedziemy w drugą stronę. Pamiętacie, że pokręciliśmy tą śrubą i mamy rozregulowany rower. Jakie jest ryzyko? Ano takie samo jak przy jeżdżeniu na rowerze, który się wywrócił na stronę przerzutek i wygiął się hak. Jest bardzo duże ryzyko, że przy wrzucaniu na najlżejszy bieg, na największą zębatkę, Teraz Wam pokażę, jak to wygląda. Czy jesteśmy coraz bliżej? Aha, zapomniałem, że rozregulowaliśmy tą przerzutkę. Moment. To od razu jeszcze raz Wam pokażę. Przerzutka jest w tej chwili w stanie takim, jakby wyciągnęła się nam linka w nowym rowerze. Biegi przestały chodzić prawidłowo. Zatem wykręcamy regulator do momentu, aż przerzutka osiągnie pożądane ustawienie. W tej chwili na manetce jesteśmy na ostatnim biegu, zatem i na kasecie powinniśmy uzyskać położenie na ostatnim biegu. Warto sobie przy takiej większej regulacji zmienić ten bieg, zobaczyć, ile tam brakuje. No tu jeszcze brakuje sporo. Tutaj już tak dużo wykręciłem ten regulator, że w zasadzie trzeba będzie podkręcić na pewno linkę, bo wykręcenie regulatora do końca skutkuje uszkodzeniem też przerzutki regulatora. Dobra, jesteśmy na ostatnim biegu, o to nam chodziło. Przerzutka jest wyregulowana prawidłowo, tak jak mówiłem, nie ma z tym problemu, mimo że wykręciliśmy ogranicznik. Ale jakie są ryzyka jeżdżenia z tak rozregulowaną przerzutką? Ano w momencie, jeżeli byśmy pociągnęli na manetce jeszcze dalej przełożenie, to zobaczcie, co się dzieje. Wózek przerzutki zaczyna zaczepiać o szprychy. Tutaj akurat on ma taką konstrukcję, że on się po tych szprychach dosyć ładnie ślizga. Stało się natomiast coś innego. Przerzutka na szczęście nie wpadła nam w szprychy, chociaż zaraz Wam pokażę, jak to się dzieje, że ona tam wpada. Ale stało się coś innego, mianowicie łańcuch wkręcił się pomiędzy kasetę a szprychy. Tutaj w rowerach fabrycznie najczęściej znajduje się taki plastikowy talerz. Tego Wam chyba nie pokażę od ręki, bo my to wszystko wywalamy, bo jesteśmy tacy Elo Pro i nasi klienci też są tacy Elo Pro. No i to wszystko fajnie działa do momentu, kiedy rozregulowana przerzutka nie wrzuci tutaj łańcucha. Łańcuch wpada tutaj, niszczy szprychy, w ekstremalnym przypadku jest w stanie tak mocno przeciąć szprychę, że ona w tym miejscu pęka. To się wszystko elegancko blokuje. Jak widzicie, ten napęd przestał się kręcić. Rower jedzie dalej, wy próbujecie przekręcić pedałami, wciąga przerzutkę, to wszystko się mieli. Przerzutka bardzo często wpada wtedy tutaj w ramę i rozwala w ekstremalnym wypadku na przykład widełki ramy, bardzo często szprychy w kole, czasem ucierpi na tym obręcz. Skoro już mamy sytuację taką, że wpadł nam tu łańcuch, to go musimy wyciągnąć, co nie zawsze jest takie proste.
Dobra, mamy go na miejscu. I potrzebujemy wyregulować zakres tutaj tej przerzutki. Także znowu ta sama historia, wkręcamy drugą regulacyjną śrubę do momentu, aż zobaczymy, że dotknęła elementu w pantografie przerzutki, albo do momentu, aż zobaczymy, że przekręcanie tej śruby powoduje ruch przerzutki. No i wkręcamy ten ogranicznik tak, żeby przerzutka nie mogła już do tych szprych się doturlać. Co się stanie, jak wkręcimy tą śrubę dalej? Analogicznie jak przy dolnej śrubie, po prostu przestaniemy mieć do dyspozycji ostatni bieg. Bo mimo że na manetce ten bieg jest wrzucony, ogranicznik nie pozwala przerzutce podjechać wyżej. Na razie pozwolę jej wrócić na prawidłowe ustawienie. Dobra, jesteśmy na tym biegu. Jeszcze obiecałem, że pokażę Wam, jak przerzutka wpada w szprychę. Ano dzieje się tak najczęściej, kiedy jednak hak jest wygięty. A dzieje się to w ten sposób, że przerzutka po prostu wchodzi za daleko tutaj, zaczepia o pierwszą szprychę w kole. Najczęściej ta szprycha wpada już po prostu w ogóle w wózek przerzutki. W tym momencie pociąga za sobą całość i to wszystko rozwala się w sekundę w drobny mak. Zostają ślady na kole albo jest wyrwana szprycha. Przerzutka wtedy jest wygięta w chińskie osiem. Pewnie znalazłbym taką przerzutkę. Tak, taka przerzutka ma potem adnotację, że jest po przejściach. To jest akurat elektryk, to Wam chyba nie będę w stanie jej wyprostować, ale znaczy rozłożyć. Także tego nie będzie tak dokładnie widać, ale ta przerzutka straciła swoją osiowość. Ona już w tej chwili, jak się na nią popatrzy, nie jest równoległa. Kąt mocowania tej śruby przestał być osiowy z osiami obrotu kółek i osią obrotu naciągu przerzutki. Ta przerzutka zamontowana do roweru już będzie wygięta, a to i tak jest przerzutka, która się mało zmieliła, bo w ekstremalnych przypadkach to zostaje z przerzutki tylko korpus urwany gdzieś w tym miejscu albo w tym miejscu, a wózek przerzutki rozerwany na kawałki i wygięty w precel ląduje gdzieś w krzakach. Także pierwszą czynnością jest sprawdzenie, czy tutaj na tym mocowaniu, na połączeniu przerzutki z ramą mamy kąt prosty do ziemi, czy przerzutka jest prostopadła do płaszczyzny koła, czy może na przykład jest porysowana i wygięta do wewnętrznej strony. Jeżeli przerzutka jest pionowo, w prawidłowym położeniu, następna regulacja, którą mamy do dyspozycji, to jest naciąg sprężyny, który zapewnia nam, że zębatka w kasecie nie będzie zahaczać o ząbki lub wózek przerzutki. Kolejna regulacja to jest naciąg linki.
Tą regulację czasem też mamy w starych rowerach przy ramie lub w nowych rowerach na takiej beczce regulacyjnej na przewodzie od przerzutki. I ostatnie dwie regulacje to są zakresy lewo i prawo, ograniczające ruch przerzutki na zewnątrz, żeby łańcuch nie spadł nam na ramę, i do wewnątrz, żeby łańcuch nie wpadł pomiędzy szprychy a kasetę, a wózek przerzutki nie zawadził o szprychę i żeby to nam się wszystko nie zmieliło. Także to był kurs, jak wyregulować tylną przerzutkę. Jeżeli nie jesteście bardzo ambitnymi mechanikami, to nie polecam grzebania przy tym dla sportu. Jednak mimo wszystko jest lepiej dać zarobić lokalnemu serwisowi rowerowemu, gdzie mechanik wie, co robi i weźmie za to odpowiedzialność. A jeżeli macie żyłkę majsterkowicza albo lubicie ryzyko, to możecie sobie pokręcić przy przerzutce. Tak jak wcześniej mówiłem, warto zawczasu zaopatrzyć się w wymienny hak przerzutki, bo może się przydać, jak będziemy tutaj manipulować. Jeżeli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał, piszcie w komentarzach, co jeszcze chcielibyście zobaczyć i do zobaczenia na rowerach.